Święta Tereso, wspomnij na swą obietnicę czynienia dobra na ziemi i ześlij obfity deszcz do dusz na tych, którzy wzywają Twojej pomocy. Wyjednaj nam u Boga łaski, o które prosimy, ufając Jego niezmierzonej dobroci. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, ukochane Dziecię Ojca Niebieskiego, oblubienico Jezusa, czysta gołąbko Ducha Świętego, wybranko Najświętszej Maryi Panny, wierna córko Wielkiej Teresy, anielska siostro nasza, wspomożenie duchowieństwa, orędowniczko dzieci, patronko sierot, patronko przystępujących do pierwszej Komunii Świętej, patronko chcących się oddać Bogu, miłościwa lekarko chorych, opiekunko ubogich nieszczęśliwych, opiekunko misji, opiekunko żołnierzy, Matko wielu dusz, Bożna cudotwórczyni, bohaterko cud, kielichu błogosławieństwa, wzorze dziecięcej ufności w Bogu, różo ścieląca się pod stopy Jezusa, całopalna ofiaro miłości, jasny promieniu niebios, niewinny pierwiosnku Boga, Patronko naszej parafii, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Święta Tereso, której niebem jest dobrze czynić na ziemi, racz spuścić na nas obfity deszcz łaski Chrystusowej. Módlmy się. Panie Jezu, któryś rzekł, jeśli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Daj nam, prosimy, w pokorze i prostocie ducha, tak wstępować w ślady świętej dziewicy Teresy, abyśmy mogli otrzymać wieczną nagrodę, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Moi kochani, za chwilę nastąpi pożegnanie. Zanim jednak będziemy żegnać świętą naszą patronkę Teresę, tak bardzo chciałbym podziękować. Podziękować tym, którzy uczcili świętą Teresę przez słowo, nauki, triduum, księdzu prałatowi doktorowi Marianowi Dudzie. Pragnę podziękować za tak piękne refleksje pobudzające nas do myślenia i do działania i do jeszcze większego miłowania świętej naszej patronki Teresy. Bóg zapłać, księże prałacie, ojcu kustoszowi, wielkie dzięki za jego pracę, za przybycie tutaj i za wielką kulturę bycia. Prosimy Ojca także o modlitwę w intencji naszej wspólnoty, gdyż będzie odwiedzał jeszcze wiele wspólnot i modlił się będzie za wstawiennictwem naszej świętej patronki. Pragnę podziękować raz jeszcze tym, którzy tak pięknie przyozdobili ten ołtarz, relikwiarz. Nie będę dzisiaj wymieniał z nazwiska, ale wiele wzruszeń ta dekoracja także nam dała. Dziękuję lektorom, ministrantom, dzieciom, które przygotowały tak pięknie inscenizację o świętej. Dziękuję organiście, dziękuję siostrom zakonnym przybyłym, raz jeszcze wszystkim kapłanom.
I wam, kochani goście, niektórych znam z parafii częstochowskich, ale przecież przybyliście tutaj z potrzeby serca, by uczcić świętą Teresę od Dzieciątka Jezus. Wszystkim pragnę podziękować za wszystko, a myślę, że święta Teresa zrobi to o wiele skuteczniej, wypraszając u Boga łaski dla was, którzy tak bardzo ją o te łaski prosicie. Powstańmy, żeby pożegnać w modlitwie świętej. O Boże mój, Trójco błogosławiona, pragnę Cię kochać i starać się byciem kochanym, pracować na chwałę Świętego Kościoła, ratując dusze, które przebywają na ziemi i wybawiając te, które cierpią ucisku. Pragnę wypełnić doskonale Twoją wolę i osiągnąć ten stopień chwały, który przygotowałeś mi w swym królestwie. Jednym słowem pragnę być świętą. Czuję jednak moją słabość i proszę Cię, mój Boże, Ty sam bądź mojej świętością. Święta Teresa uczy nas: skoroś mnie aż tak umiłował, że dałeś mi swego jedynego Syna, by stał się moim Zbawicielem i oblubieńcem, to nieskończone skarby Jego zasługi do mnie należą. Ofiaruję je Tobie z radością, błagając, abyś patrzył na mnie już nie poprzez oblicze Jezusa i przez Jego serce gorejące miłością. Ofiaruję Ci wszystkie zasługi świętych, którzy są w niebie i na ziemi, akty miłości ich, jak również świętych aniołów. Wreszcie ofiaruję Ci, o Trójco błogosławiona, miłość oraz zasługi Najświętszej Panny, mej drogiej Matki, przez której ręce składam moją ofiarę, prosząc, by ją Tobie przedłożyła. Jej boski Syn, mój umiłowany oblubieniec, powiedział nam za dni swego śmiertelnego życia: o cokolwiek prosić będziecie Ojca mego w imię moje, da wam.
Jestem więc pewny, że spełnisz moje pragnienia. O Boże, że im więcej zamierzasz dać, tym więcej każesz pragnąć. Czuję w mym sercu niezmierzone pragnienia. To też proszę z ufnością, byś pośpieszył zabrać na własność moją duszę. Pod wieczór życia stanę przed Tobą z pustymi rękoma, bo nie proszę Cię, Panie, byś liczył moje uczynki. Wszelka sprawiedliwość nasza jest skażona w Twych oczach. Pragnę więc przyodziać się Twoją własną sprawiedliwością i jako dar Twojej miłości otrzymać odwieczne posiadania Ciebie samego. Nie chcę więc innego tronu ani innej korony, jedynie tylko Ciebie samego, o mój umiłowany. Pragnąc, aby całe moje życie było aktem doskonałej miłości, poświęcam siebie na ofiarę całopalną Twojej miłości miłosiernej, błagając, byś mnie wyniszczał nieustannie. Święta Tereso, od Dzieciątka Jezus, dziękujemy, że zaprosiłaś nas na swoją małą drogę. Dziękujemy za rozbudzone w nas pragnienia, które przenikały nasze myśli i modlitwy. Wsłuchani w Twoje słowa, chcemy stawać się małymi, pokornymi w objęciach Boga, uznającymi swoją słabość i ufającymi Jego dobroci ojcowskiej. Dziękujemy wreszcie, żeś poderwała nas z marazmu, zniechęcenia, konformizmu. Poniesiemy do swoich domów i środowisk pracy, do przyjaciół i znajomych po płatku Twej łaski, zatrzymują w dłoniach gotowość do dzielenia się dobrem. Razem z Tobą ośmielamy się prosić. Jezu, proszę Cię tylko o pokój i o miłość, miłość nieskończoną, której jedyną granicę stanowisz Ty sam. Niech jak najdoskonalej spełni się we mnie Twoja wola. Obiecujemy Ci, Święta Tereso, że postaramy się iść Twoją małą drogą. Chcemy poznawać, kochać i naśladować Pana, wierząc, że w ten właśnie sposób wykorzystamy szarą codzienność do zjednoczenia się z Bogiem i ludźmi, że na miarę sił i zdolności będziemy trwać na małej drodze prowadzącej do nieba. Wszystko Mamy przecież na wyciągnięcie ręki tak blisko. Jeszcze chwila, dwie i pojedziesz, siostro święta, do innych, poszukujących Boga. Prosimy, abyś kreśliła każdemu z nas w wspólnocie i Kościołowi nową drogę zawierzenia miłosierdziu Bożemu. I proszę teraz przedstawicieli naszej wspólnoty o krótkie pożegnanie naszej świętej patronki, świętych relikwii.